Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Ucieczki z Piekła, z serii, w której udowadniamy, że Elo Hell jest jak klimatyzacja w domu Polaka. Nie istnieje. No aktualnie jest tak gorąco, że można się tutaj rozpłynąć z tego ciepła. Lampa jak skurczybyk. A dzisiaj zobaczymy, co dzisiaj. Tutaj propozycje Rengar na topie. Mm, a może, może, no ale dałem midbot. Midbot, bo dawno nie była dekery. Może coś tutaj mid, bo tutaj widziałem, że właśnie jakiś Wiktor, jakiś Aurelion, coś tego typu. A tutaj kolega czeka na Nilach na dekery. Nilach na dekery była. Przypominam, ucieczka z piekła, Nilach, proszę bardzo, jest tutaj Nilach. Tak samo Zoe, parę odcinków wstecz była. Orianka dla widza? No i właśnie, może ta Orianka dla widza będzie. Tu też jakaś propozycja Lux nam idzie, więc zobaczymy. Zobaczymy, może Lux Orianna. Zobaczymy, jak sprawują się czempiony ze starych czasów, w tych nowych czasach, gdzie wszystko chodzi, strzela, skacze. Bo swoją drogą, wrzuciłem ostatnio film na główny kanał, największy problem League of Legends, i tutaj dosyć mocna dyskusja w komentarzach. Wiele właśnie było takich rzeczy, że, że to po prostu mój problem, że nie gram A D carry, a gram magami. No nie wiem, nie wiem, różne tam teksty, różne komentarze, wiele różnych opinii, no ale zobaczymy. Ja tutaj widzę właśnie, że jakąś Lux może, może jakaś Lux, może Orianna, coś tego typu. No tylko ja widzę Amumu w lesie. To może nawet jakiś Lucian by się prosił. A może się sfrajerzymy, zagramy Tryndamerem? Może to? Zobaczymy, w co będziemy grać. No na pewno mamy tutaj szerokie pole do wyboru. Diana, Leona, więc trochę zeceków, trochę dojazdów w ich czempionach. Zobaczymy też, co na bocie nam koleżka wybierze. Może nie powinienem prepikować tego Tryndamera, bo go jeszcze popierdoli i piknie Karthusa na bota, czy coś tego typu. Ale tak jak patrzę, jeszcze jest tutaj trochę czempionów, którymi mógłbym zagrać i nie połamać sobie rąk. No i jest Fizz. Fizz, Diana, Leona, no to ewidentnie nie jest kombinacja, którą chcesz piknąć ani Orianę, ani Lux. Oba te czempiony, no to tak zwana definicja słowa na S. I tutaj szczerze, najchętniej tym zagrał Kassadinem, ale na Kassadin dwa K dwadzieścia cztery useless. Ale ten Tryndamere, Tryndamere mi się podoba, więc dawajcie Tryndamera, oczywiście Demon Blade Tryndamere, najfajniejszy jaki jest. Zobaczmy też, co chłopaki grają na Tryndamerze. Jest Graspik, jest Fleet. Szczerze patrząc w ich team, nawet możemy zagrać tym Graspem. Tutaj może nawet gramy w Fizza, więc chyba Bone Plating, pyk, pyk, taki setupik. No i oczywiście Gosik, żeby potem gdzieś dobiegać. No widzę, że tutaj Ravenous Hydra, Phantom Dancer albo Navori. Coś tego typu jest granego. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak pójdzie Tryndamere. Ja zagramerem Tryndamera nie jestem. To od razu mówię. Ale tak mnie skusiło, spodobał mi się tutaj ten pomysł. Zagrałem jedną grę Tryndamerem, jak widz wysłał sto złotych, żebym zagrał Tryndamerem. I jako tako to poszło, więc to ja o to bym się nie obawiał. Też Tryndamere nie jest czempionem, który zbyt dużo mózgu wy wymaga. Więc jeżeli nie zintujemy linii, to potem powinno być w miarę okej. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że to jest czempion typu Split Pusher. Split Pusher z Ravenous Hydrą, czyli po prostu one-shotujesz każdego wave'a, leczysz się za milion, no i bierzesz towery w dwie sekundy. Więc plan jest nasz taki: wyskalować na linii, nie zintować, dojść do momentu Ravenous Hydry, a potem na spisie po prostu ram pam pam, jeb jeb jeb. Gdybyśmy mieli Ignite'a, może moglibyśmy szukać jakiś level Dwa level jeden cheese'ów. W sumie nadal możemy, no bo TRYNDAMERE jak nastakuje tą furię, no to jest naprawdę solidne pierdolnięcie. Gramy na kolegę S W K. To znaczy co najwyżej tyle, że chyba jest ze Słowacji. Gość mi napisał byryby. No i ciekawe, czy faktycznie wróci, czy nie. Kupił item i stoi w miejscu. A, bo wyszedł z gry. Jakiś problem techniczny. No i kolega na Dianie raczej jest Polakiem, bo widzimy, że ma legendarną już ikonkę Meet Your Makers z dwa tysiące trzynastego roku. Legendarna polska drużyna, najfajniejsza polska drużyna, jaka była w League of Legends. Oczywiście było jeszcze polskie Team Roccat, no ale ja byłem większym fanem właśnie Meet Your Makers, więc halo, uwaga chłopaki, bo tu jest prowadzony jakiś invade. Wszystko będziemy wiedzieć. Ja może tutaj spróbuję się przyczaić. Może zobaczę face-checkującego mnie Fizza i mogę wtedy sprzedać parę autoataków, a jakby było więcej tych chłopaków, no to po prostu pyk, E do tyłu i żegnamy. Obędzie się bez jakichś dymów. Ciekawe, że ta Leona tutaj coś ten teges chce kminić, no ale niech ode mnie spierdala, jak to się mówi kolokwialnie. Ten robi to samo, jakaś cheeserka. No i od razu. O proszę! Tu jest wojna! No to chłopaki biegniemy. Odpalę już Ghosta, żeby jak najszybciej tu dobiec. No i walimy, walimy ich do spodu. Oj, może jednak nie aż tak. Lekka ucieczka. No i jak to wygląda? Jak to wygląda? Pytanie, czy on wziął expa z jakichś creepów tym Fizzem? Czy nie? Odpalmy tutaj potkę. Tutaj trzeba odlecieć trochę. Jeżeli oni się tam nie wywalą, to naprawdę spoko dla naszych dolnolejkowców. Tutaj dash do przodu. Boom. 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 Odpalmy teraz Q, żeby się wyleczyć. Bo raczej przez chwilę i tak się nie będziemy bić, to uda nam się raczej nastakować furię na creepach znowu. A healing na pewno się przyda. Dash do przodu, autoatak i chillujemy. O kurde! Szkoda, że tego nie trafiłem, bo no zrolowałem kryta. Można wziąć W. Zobaczmy, czy tu jest Diana. Raczej nie ma, bośmy mieli W, ale zwardzimy tako. Pyk. Q oczywiście, żeby się wyleczyć, bo raczej i tak by nam spadła ta furia. Auto z creepa. Trzymamy teraz graspa. Ten cwaniaczek. Pyk. Teraz tu podejdzie. Boom. Kryt z graspa. Pytasz, czy boli? Bardzo. Tutaj odpalmy sobie to tu. Okej, jest Diana. Ja się obawiać nie muszę.
Bo może powinienem? Nieważne. Bez papierów i bez pytań, panowie. Zbajtowani! Zbajtowani. Inaczej bym tutaj nie umarł. E, pytanie, czy ona zdąży w czas dopuszować tego wave'a. Dwa miecze, jak najbardziej. Eee, powinno być nie najgorzej. No nas to i tak spoko. Okej, no ten wave się tam przytrzyma, więc on tam jeszcze coś straci. Ulala, soraczka z flashem. Ja mam czwórkę, oczywiście maksuje się Q. Ty. A go nie pogrzało coś? Jeden autos? Miał zasięg? Pum. Żegnamy. Dobra, nie trafiłem przez to kanona. Ej! Dobra. Chciałem kliknąć Q. Dopuszuj to, dopuszuj to! Kolego! Ja pierdolę, on troluje. Nie no, co on zrobił ty mamumu? Jakby ja rozumiem, że ja strollowałem i nie kliknąłem Q i trochę może myślałem, że jestem silniejszy niż faktycznie jestem. Ale on, słuchaj, rozjebał nam wave'a totalnie. Mógł to naprawić, a tu jeszcze teraz odda killa dla Fiza? Dobra, biegniemy tam. To jest niezłe Kongo. Oczywiście jest gdzieś tu, dostał slowa. No ale zobaczcie, jakiego ja wave'a tracę. Jakiego on dostaje. Tak to nie powinno wyglądać. To jest moment, w którym on dostaje przewagę levela. Ale dobra, jakby nie tak podchodził. Fajne w Tryndamerze jest to, że ma dosyć spory zasięg autoataków. No dobra, no ja może tutaj tak nie powinienem świrować. Dobra, zostaję tego creepa tu. Postawię tu warda od góry, żeby w razie czego wiedzieć. Zbiegnijmy tu. Szukałem jakichś żelków. Dobra, no są tu żelki, ale to trochę daleko. Raz walnę mu autosa chyba i po prostu uciekam do mida. Trzymać tego wave'a. Ile to leczy? pięćdziesiąt plus jeden per furii. Mogę sobie kliknąć tak po prostu do sportu. Ty, bo on idzie po żelki. On tam idzie z Dianą się bić. No dobra, panowie. Muszę tu biec. Nie chciał coś tym Fizzem grać? Ja tak gram na powoli, na spokojnie, na zwidy. My lecimy, ja mam trochę małe H P, ale R K ready, dobra, Q odpalamy dla wyleczenia, ten tu coś gra. Naprawdę, no poddymiona jest ta gra. Mieliśmy grać na przetrwanie i na wyfarmienie się w early game'ie. Ale tu mamy walkę na śmierć i życie, nie? Dobra, no my przede wszystkim chcemy to dopuszować i zrecallować. O, niech on to traci, no ale ja mam dwieście osiem creepów w siódmej minucie. Przez to jaki tu się siwy dym odpierdala. O Boże, ja tutaj nie mogę, no ten recall taki trochę śmierdzący bym powiedział, panie i panowie. Pytanie, kto weźmie smokura? Dobra, no my wzięliśmy. Ale no chyba...
O, gorzej jak tam Fizz przyjdzie i coś zczyści. Ja teraz zdropuję tego... O, dobra, nie ma erki. Ja nie uciekałem do bota. On nie, nie żyje. Whatever. Ten mój recall był taki trochę nie współmierny do tego, co graliśmy. Follow Tryndamere. No, kolego, byłem w bazie. Wiem, że może bardziej ten Drake mi się nie podobał, bo byliśmy tacy wszyscy na innych yy, falach nadawaliśmy, nie? Czy ja użyłem tego Demolisha? Tak, chyba użyłem. Dobra, no mogę tak przytes... przytentegować. On teraz nie ma speli, więc to jest okno dla nas, żeby trochę sobie poatakować i zabizować to, że mamy całkiem sporo lifesteala. Mam full H P od razu. No to jest całkiem, całkiem, ale ca całkiem masne. Wardnijmy sobie tutaj, żeby wreszcie wiedzieć. Pyk, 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 pyk. Q do full H P. On nie ma many. Dobra, jest Diana. Więc trochę stop. Ja sobie ucieknę po prostu. No powiem tak, panowie, tego się nie spodziewałem. On nie ma many w ogóle na tym Fizzie. Przede wszystkim demolish. Bijemy tower. Teraz w niego. Odlatujemy. I strzelamy sobie dalej. No i tak full H P będę miał. Po jednym Q. No i trochę taki głupek tutaj nawalam. Ale to działa. To miażdży tego Fizza. No i tej Diana jakaś. Nie tędy szedł? Nie. Nie idzie. Ile? tysiąc siedemset do Hydry. Pobiegnę sobie do bota, tak do sportu, bo oni tutaj widzę, że grają bardzo agresywnie do przodu. I jak tego nie zrespektują, to ja ich po prostu mogę dojechać, bo trochę presji. No powinienem tu na te Void Grubsy podejść. To my bad. Teraz jeszcze stracimy to. On w ogóle kupił redukcję heala na mnie. Dobra, panowie. Dropujemy wave'a, bo tu widzę, że będzie mocne napierdalanie. Idę, kolego. Okej, oni dali radę. Z to, to było słabe, to było słabe. Nie powinienem tu iść na to. Powinienem po prostu pójść w topa na grabsy z nim. Ale tyle dobrze, że jeśli doktor Mundo nie ma teraz teleportacji, ja może mogę wziąć tower na midzie? Z demolishem. Raz, dwa, trzy. Boom. Na pewno jednego plate'a wezmę. Doktor Mundo tu przyszedł do mnie. Hmm. Bijmy sobie graspa. Bo jednak fajnie tego graspa postakować troszkę. Dobra, teraz weźmy jeszcze jednego wave'a, to sobie zwardujemy, jak on chciał obrócić. Ojoj, oj. Nie podoba się to dla mnie. Że no jestem tu. Dobra, ghostuję.
Lecimy na pełnej w tą Dianę. R K, boom, boom. Wycofanko z mojej strony. On może w lekkich tarapatach, może zabija, jak będzie miał Q ulepszone. Ja mu tu rzucę W. Dobra, nie. Nie to nie. Siwy dym. Kolega ma też redukcję heala. Ajajaj. Sfleszował, jak poleciał za mną. Do tego ja nie dopchałem. No dobra, ale whatever. Tak szczerze, whatever w to, co się działo. Wszystko to, co się odjebało wcześniej, nie ma znaczenia. Chyba na drugi bym kupił to, bo jakby no, siła naszego bohatera zaczyna się właśnie teraz, bo teraz one-shotujemy każdego wave'a, klikając dwa przyciski. E i Hydrę. No i może autoatak. Ale tu jest dym, biegnę. Możemy się tu bić, to jest nasz moment. No dobra. Nie, to jest, to jest... To jest instant zrobił. Czemu on to zabrał tą Soraką? Kolega na Dianie. Jezu, znowu killa nie zabrałem. Nie podoba się dla mnie, panowie. Dobra, to jest Fizz. Nie trafia rybą. Okej, poczekajmy, aż zejdzie nam Grievous Wounds. Zeszło, dlatego teraz sobie klikamy Q. I teraz pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Wchodzisz do przodu. No i dzięki. Niech on sobie to tankuje. Jak gościu chce przyjąć darmowe hitki, I don't mind. No teraz pytanie, czy możemy wziąć tego tower? Wydaje mi się, że tak. Dziabnijmy to, weźmy sobie red buffa, wracamy na mida i puszczujemy dalej. Teraz już jesteśmy push, push, push machine. Trochę tutaj cyrku losowego się działo na początku i pewnie gdybym był graczem Tryndamera i miał jakiś większy playtime niż jedna gra w przeciągu ostatnich dziesięciu lat, no to prawdopodobnie wzięlibyśmy tutaj i byli dziesięć zero. Eee, no, to jest chyba dead. Niestety ich jest więcej. On nie ma ryby. Okej, nie Fizz, to bijemy tego po prostu. Bo nie mam stuna? Powiedz, że masz stuna. No i to zabijamy wszystkich, tylko powoli. Bum, bum, bum. Krytnie? Krytnie? Krytnij! Oj, oj, nie krytnąłem, nie zabiłem. Bufu dwa trzy cztery, zbyt silny tym razem. Ale czemu Zaja idzie do mida zamiast iść na topa? Ghost za chwilę. A tu raczej nic nie zrobimy. Ale okej, mam dwa tysiące, więc mogę kupić to. No dobra, to ja biegnę w bota w takim razie.
Tego pogrzało trochę. Nie wiem, co on chciał zrobić. Pójdę w bota, trochę zgarniemy tam creepów. Wtedy kupuję buty i kupuję wtedy Phantom Dancera. Szczerze wydaje mi się, że powinienem chyba nawet zraszować buty, bo jestem trochę za wolny tym Tryndamerem. Takie mam wrażenie. Ile on ma z Graspa? Total Healing pięćset trzydzieści, Damage dziewięćset trzydzieści sześć. Zadał trochę więcej niż ja, no ale on grał bardziej wybuchowy matchup pod tym względem. A, szkoda. Chciałem mu to zabrać. Dobra, on bez flesza. Losowo spalony. Biegnie na mnie Leona, więc trzeba uważać. Mają w pełni na mnie wizję, ale nikogo tu nie ma, więc jakby ja się nie muszę bać. No okej. Teraz trochę uciekniemy, bo nie widzimy ani Fizza, ani Leony. Nie musiałem tu ghostować raczej. Dobra, nie zerkowałem, zintowałem, nie zrespektowałem ich. Najgorsze to E tak chujowo trafiłem i ona mnie ściągnęła w tym czasie. Nie musiałem ghostować, mogłem się obrócić w nich po prostu, tylko no, cykałem się, że Leona we mnie przyjdzie. No to jest w ogóle dziwne, że ich jest tyle w bocie, tak losowo. No ale jest jak jest. On odpala Heralda, no ale walnie sobie tam tej dwójki raczej nie powinien wziąć, powinienem go zabić. Tak mi się wydaje. Chodź tu, kolego. Dobra, no ja go zabijam, on to bierze. Dla niego chyba całkiem okej to jest. Bierzemy sobie wszystko to. Szczerze mogę chyba iść w Drake'a. Po tym wave'ie. Boom. Jeszcze jeden Drake, jeszcze jeden wave i potem biegniemy gdzieś tam. Każdy cały czas butów nie mam. I teraz gdzieś tu możemy chodzić i działać w ten sposób. Uwolnimy, żeby być cały czas w kombacie. Jeżeli nam furia nie spadła. Pyk na plecy. W w skurczybyka. No i pyk. Zabijają. No i tak to się krei. Tu gdzieś spodziewałbym się Diany. Tym. Nie będę leciał dalej, nie, spokojnie, nie potrzebujemy, bez zbędnego pajacowania. Szczerze, mogę po prostu tutaj się cofnąć i kupić buty. To też zrobimy. Daj sobie spokój. Ten nie chciał dać nam spokoju, w ogóle miałem tam warda. Ciekawe, wiemy, mamy to zanotowane. Kupuję wreszcie buty i teraz na następny item. No nie wiem szczerze, co mam kupić. Mogę kupić je, mogę, nie wiem, kupić cokolwiek na dobrą sprawę, ale no kupmy to przede wszystkim. Kupmy je. Większe bomby skryta. Ja to kupuję. No i kłopoty naszej drużyny, tylko żeby się nie skończyło naszorem na przeciwniku, dlatego ja tu przyjdę.
Jezusie, nie? Tyle ich wszystkich tu było. On zabije ich chociaż tym Amumu. W ogóle oni tak low przeżyli. Dobra, ale Amumu chyba powinien quadra killa tu zrobić, nie? Quadra, może, może triple po prostu? Doktor Mundo zbyt silny. Doktor Mundo zbyt silny. On w ogóle jest dziewięć trzy tym doktorem Mundo. Ta gra też jest w ogóle pojebana. Mamy dwadzieścia jeden minut, a tu jest pięćdziesiąt sześć killi. Prawie tak no, z dwa i pół killa na minutę moją chłodną matematyczną głową. Ciekawe, czy dobijemy do trzech. Już teraz w ogóle to zabijanie też jest takie, o, trochę trudniejsze, bo zostały znerfione albo zbufowane death timery, zależy jak to powiedzieć. Ale w każdym razie dłużej się teraz jest martwym w tej grze. No i kolega na Renektonie, ciężka przeprawa. Ja myślę, że pójdę w topa, bo tam duży wave do zgarnięcia. A myślę, że możemy po prostu iść na Shora. Pingujmy Mumi, żeby przemyślał to. Dobra, nie, to nie. W takim razie ja biegnę i puszuję topem. Mamy dwa levele przewagi już nad Fizzem, Fizoluszkiem. Kłopoty naszych, ale biegnę. Robimy najpierw setą, tak? Do sportu, pyk. Tutaj jakiś kolega, doktor Mundo. Raz, dwa, trzy, wow. Autoatakuje prawym, ale jestem mechaniczną bestią. PogChamp. No i takie A D czempiony, które tylko atakują, są tak broken teraz i tak mało skilla wymagają. No, naprawdę nie. Taki Yasuo, Yone, no to jeszcze trochę nie, ale taki TRYNDAMERE? Yone wydaje mi się, że mniej. Wydaje mi się, że Yasuo jest najbardziej skillowy z tych wszystkich. Dostał? Dostał buffa kolega. Ja teraz mam trzy itemy, to ten Teges i teraz mogę szczerze iść w Wit's Enda, bo oni mają głównie Magic Damage, który mnie zabija, jakieś ceceki, a Wit's End daje jeszcze Tenacity teraz. Więc ja po prostu idę w Wit's Enda i jestem nie do powstrzymania. W ogóle chyba też na Tryndamerze nie rzuca się e, w R-kę? Bo chyba było coś tam takiego, że nie level upuje się R-ki na jedenastym. Coś takiego mogło być, a ja zlevel upowałem. No ale to takie po prostu przyzwyczajenie. Nie wiem co prawda, co on tu robi tą Zają. I lepsze pytanie, co on robi Renektonem solo na midzie.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Prawie zabił dwóch, fajnie, z jednej strony. Ale z drugiej wyjebał się z Nashorem.
Has destroyed a turret.
On tak leci do przodu. Pytanie, gdzie ma Twitcha, nie? Właśnie, bo tego się bardziej tak obawiałem, że wiedziałem, że no samej Leony nie muszę się bać. Bardziej to jakby jakiś Twitch był za plecami. Dobra. Zabijmy tutaj przede wszystkim Fizza. Bo on jako jedyny był zagrożeniem dla naszych chłopaków. Tutaj stójmy, blokujmy. Wszystko co się da. Soraka zabrała killa, Poggers.
Witamy szczurka. Bum. Bum. Uciekam. Pytanie, czy to mnie zabija? Chyba nie. Chyba jestem safe. Dostałem R-kę. Oni tam w ogóle zabijają wszystkich. Jakoś to idzie. Trzy autoataki, mam full H P, dziękuję. Spoko, Firant. Walimy kolejny tower. Kolejny demolish, to już no, trzy tysiące prawie z demolisha zadałem w towery. Całkiem spoko runa. Nastakujemy sobie furię, żeby mieć sto procent kryta. Bijmy tower. Usiądźmy teraz na tym. Żegnam kolegę. Pana też żegnam. No i super. Wow. Wygraliśmy, nie? Taktyczna giereczka. Dajmy honor dla... Dla Mumu. Dla Mumu dajmy. Niezły dym. Fragment klucza. Wbity Emerald jeden. Obrażenia, a takie o, stabilne. Giereczka ciekawa, bo równe, uwaga ile? czterdzieści siedem plus dwadzieścia siedem przez dwadzieścia sześć, dwa przecinek osiem killa na minutę. Praktycznie trzy w zaokrągleniu. Zobaczymy, co tam następny dzień przyniesie. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Fajna jest aktywność ostatnio pod filmami. Wszystko czytam, coś tam wybieram, jakieś te czempiony, no co fituję, na co też trochę tak mam umiejętności, mam ochotę. No i to na tyle. Do zobaczenia jutro o czternastej. Pa!